W wyniku tych podwyżek najniższe uposażenie żołnierza zawodowego wynosi obecnie cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Jest to uposażenie dla żołnierza w stopniu szeregowego. Oczywiście im wyższy stopień wojskowy, tym to uposażenie zasadnicze jest wyższe. I dla przykładu w korpusie podoficerskim najniższe uposażenie zasadnicze dla żołnierza w stopniu kaprala wynosi pięć tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych, natomiast najniższe uposażenie dla żołnierza w korpusie oficerskim, czyli podporucznika, wynosi sześć tysięcy siedemset złotych. W przypadku żołnierza w dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej, który odbywa już w zasadzie w trakcie tego dwudziestosiedmiodniowego szkolenia podstawowego, jak i podczas szkolenia specjalistycznego, otrzymuje uposażenie najniższe żołnierza zawodowego, czyli te wspomniane cztery tysiące dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Natomiast należy pamiętać, że po przejściu do służby zawodowej, poza uposażeniem zasadniczym jeszcze należy się szereg świadczeń i dodatków. Między innymi świadczenie mieszkaniowe, którego wysokość jest uzależniona od garnizonu, w jakim znajduje się jednostka wojskowa. Ponadto żołnierze mogą otrzymywać dodatki specjalne za wykonywanie szczególnych zadań podczas służby wojskowej. Takie dodatki należą się między innymi skoczkom spadochronowym, nurkom czy pilotom. Są też dodatki służbowe, które otrzymują żołnierze na określonych stanowiskach służbowych. Dodatkowo należy pamiętać, że każdy żołnierz zawodowy obligatoryjnie już po trzech latach służby otrzymuje dodatek za długoletnią służbę, który z biegiem lat służby oczywiście rośnie i tak po trzech latach jest to trzy procent od uposażenia zasadniczego dodatkowo, tak po trzydziestu pięciu latach służby jest to w wysokości trzydziestu pięciu procent. Dodatkowo od tego roku poza podwyżkami również jest nowe świadczy-, nowy dodatek motywacyjny za posiadaną ostatnią ocenę zopiniowania, jeżeli jest ona co najmniej bardzo dobra. Kolejną nowością od tego roku jest, y, tak zwane świadczenie za długoletnią służbę, które należy się doświadczonym żołnierzom mającym co najmniej przebieg piętnaście lat służby wojskowej. Jest ono w wysokości pięciu procent uposażenia zasadniczego. Również z każdym rokiem rośnie ono o jeden procent i tak po dwudziestu pięciu latach to świadczenie jest w wysokości piętnastu procent uposażenia żołnierza zawodowego. Oczywiście to świadczenie za długoletnią służbę jest odrębnym świadczeniem jak dodatek za długoletnią służbę, więc ci żołnierze pobierają jakby niezależnie te dwa świadczenia.
Sporo tych nowości. Wciąż Państwo wychodzicie do zainteresowanych z pewnymi akcjami informacyjnymi, niedługo takie w Małopolsce także.
W najbliższych dniach, bo już siedemnastego osiemnastego marca, będą zorganizowane wojskowe targi służby i pracy, które organizuje Ministerstwo Obrony Narodowej wraz z Centralnym Wojskowym Centrum Rekrutacji. Targi będą organizowane w szesnastu miastach w Polsce, w każdym województwie w jednej miejscowości. W województwie małopolskim będzie organizowane w Limanowej. Będzie można zobaczyć pokaz nowoczesnego sprzętu wojskowego, porozmawiać z żołnierzami z różnych jednostek wojskowych.
zobaczyć i posłuchać występu orkiestry wojskowej, jak również skosztować tradycyjnej żołnierskiej grochówki. Osoby zdecydowane będą mogły również w mobilnych punktach rekrutacyjnych złożyć wniosek do służby wojskowej. Taki wniosek oczywiście można w dowolnym czasie, w dowolnym terminie złożyć w Wojskowym Centrum Rekrutacji. Tym najbliższym, właściwym terytorialnie dla mieszkańców powiatu chrzanowskiego jest Wojskowe Centrum Rekrutacji w Oświęcimiu, do którego serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych służbą wojskową.